Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z.
Trybunał badający w maju i czerwcu tysiąc dziewięćset dwunastego roku przyczyny zatonięcia Titanica uznał, że wina leżała po stronie kapitana Edwarda Smitha, który mimo ogromnego doświadczenia, jakie dawała mu dwudziestoośmioletnia służba, nie zachował wymogów bezpieczeństwa. Jego wina polegała na utrzymaniu nadmiernej prędkości w rejonie znanym z występowania gór lodowych i lekceważeniu ostrzeżeń przekazywanych przez inne statki. Było to bezsensowne nadużycie szybkości na oceanie, powiedział Lord Mersey, przewodniczący Trybunału. Kapitana Smitha nie było już wśród żywych. Nikt nie wiedział, co stało się z pierwszym oficerem Murdochiem, który wydał komendę lewo na burt, cała wstecz, doprowadzając do tragedii. Titanic był już za blisko góry lodowej, aby śruby kierujące wodę do przodu kadłuba mogły zatrzymać rozpędzony statek płynący z całą mocą sześćdziesięciu tysięcy koni mechanicznych. Jedynie spowolniły jego bieg, zaś wychylony w lewo ster zdążył spowodować zwrot kadłuba, tak że statek uderzył w górę bokiem, najsłabszą częścią, co okazało się fatalne. Oficer Murdoch powinien jedynie nakazać skręt w lewo i nie zmieniać prędkości statku, aby ster przejął masy wody pchanej przez lewą śrubę, umożliwiając szybszy skręt i ominięcie przeszkody. Jednakże oficera nie było już wśród żywych. Niechęć, ból, rozpacz skoncentrowały się więc na tym, który nie udzielił pomocy, kapitanie Stanleyu Lordzie, którego statek był tak blisko Titanica. Członkowie załogi uratowani z katastrofy mówili, że widzieli statek płynący w odległości kilku mil. Kapitan Lord usiłował się bronić, dowodząc, że jego statek był zbyt daleko od Titanica, aby z pokładu liniowca można było dostrzec światła Kaliforniana. Bezskutecznie. Prasa nazywała go tysiąckrotnym zabójcą. Powszechnie domagano się dla niego kary śmierci. Zmarł w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku w wieku osiemdziesięciu czterech lat, z ogromnym brzemieniem odpowiedzialności za nieudzielenie pomocy. Dopiero dwadzieścia trzy lata później jego syn uzyskał satysfakcję, jaką było oczyszczenie imienia ojca. Stało się to dzięki odnalezieniu zatopionego Titanica. Późno w nocy pierwszego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku załoga amerykańskiego statku badawczego Knorr, przeszukująca dno oceanu za pomocą zdalnie sterowanego podwodnego pojazdu Argo, zauważyła dziób transatlantyka. W następnych miesiącach zorganizowano nowe wyprawy. W czerwcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku człowiek, którego załoga odnalazła wrak, doktor Robert Ballard, zebrał pieniądze i opuścił się na dno oceanu w batyskafie wyposażonym w podwodny robot z kamerami, za pomocą których można było obejrzeć wnętrze okrętu. Rok później do wraku dotarli Francuzi posługujący się głębinowym pojazdem.
Wyniki oględzin przełamanego kadłuba postawiły wiele nowych pytań, sprawiając, że sprawa Titanica stała się bardziej tajemnicza niż dotychczas sądzono. Zlokalizowanie wraku pozwoliło zwrócić cześć kapitanowi Stanleyowi Lordowi. Na tej podstawie udowodniono bowiem, że jego Californian był w odległości co najmniej dwudziestu mil, a więc załoga Titanica nie mogła widzieć świateł jego statku. Do kogo więc błyskał lampą oficer Boxhall? Jaki statek był tak blisko i nie udzielił pomocy? Czyżby na pokładzie tej tajemniczej jednostki znajdowali się ludzie odpowiedzialni za spowodowanie zagłady transatlantyka? To z pozoru bezsensowne pytanie znalazło podstawy, gdy podwodne kamery pokazały, że kadłub Titanica nie jest rozdarty. Tuż poniżej linii wodnej znajdował się otwór o średnicy około dwóch metrów, którego blachy były wygięte na zewnątrz, co zdawało się sugerować, że wyrwa powstała w wyniku wybuchu. Czyżby na pokładzie była bomba? Komu mogło zależeć na zniszczeniu okrętu z ponad dwoma tysiącami pasażerów? Dzisiaj po terrorystycznych atakach na World Trade Center, wysadzaniu budynków zamieszkałych przez setki ludzi, nie wydaje się to niemożliwe. Wtedy zagłada największego liniowca mogła na lata zatrzymać rozwój transatlantyckiej żeglugi. A może chodziło o zwycięstwo w konkurencyjnej walce o pierwszeństwo na Atlantyku, warte setki milionów dolarów? Pytania wydawały się tym bardziej usprawiedliwione, że dalsze podwodne obserwacje zdawały się wykluczać zderzenie z górą lodową jako wyłączną przyczynę zatonięcia. Kadłub Titanica rozpadł się na dwie części, które leżały oddalone o około sześćset metrów. Nie można wykluczyć, że nastąpiło to w wyniku uderzenia o dno, ale z równym prawdopodobieństwem można przyjąć, że kadłub rozłamał się w wyniku eksplozji. Tym bardziej, że ludzie uratowani z katastrofy mówili, że słyszeli odgłos wybuchu. Rzecz w tym, że nie można było ustalić, czy huk rozległ się, gdy okręt był jeszcze na powierzchni, czy też gdy jego kadłub skrył się pod wodą, co sugerowałoby, że wybuchły kotły. Nie ma jednak żadnych dowodów, że Titanic zatonął w wyniku wybuchu bomb podłożonych przez terrorystów, którzy uratowali się przed zagładą, uciekając na szalupie do statku pozostającego w pobliżu. To oczywiście wyjaśniałoby obecność dziwnej jednostki, która nie reagowała na wezwania ratunku. Ba, próbowano nawet dopasować do tej teorii zachowanie porucznika Murdocka, który jakoby w zmowie z terrorystami wydał błędny rozkaz cała wstecz, aby doprowadzić do zderzenia z górą lodową. Potem miał sam uciec na pokład statku stojącego w pobliżu, co wyjaśniało, dlaczego nie odnaleziono jego ciała. Bez względu na to, jak bardzo wyniki oględzin wraku mogły rozbudzać wyobraźnię, jedno jest pewne. To nie góra lodowa rozerwała poszycie burty i spowodowała zatopienie okrętu.
Amerykańscy eksperci zespołu Williama Garskiego, badający fragment wydobytego kadłuba, uznali, że główną winę ponosi stocznia, która użyła złego materiału do budowy kadłuba, zaś wibracje wytwarzane przez pracujące z pełną mocą silniki spowodowały wypadnięcie nitów. Uderzenie o górę lodową, które w normalnych warunkach nie spowodowałoby większej szkody, zniszczyło płaty obluzowanego poszycia i spowodowało wdarcie się do wnętrza kadłuba mas wody, które pociągnęły statek na dno. Być może armator i wielka stocznia Harland and Wolff zdały sobie sprawę, co było rzeczywistą przyczyną tragedii na Atlantyku. Nie ujawniały jej, aby nie odstraszać pasażerów i nie spowolnić dynamicznego rozwoju ruchu transoceanicznego. Wkrótce dwaj konkurujący przewoźnicy, Cunard Line i White Star Line, połączyli się, aby lepiej walczyć z konkurencją Niemców, którzy już w tysiąc dziewięćset trzynastym roku wprowadzili na atlantyckie szlaki wielkie okręty Vaterland o wyporności ponad pięćdziesięciu czterech tysięcy ton i Imperator pięćdziesiąt dwa tysiące ton. dziewięćdziesiąt lat temu ocean pogrzebał na głębokości czterech tysięcy metrów tajemnicę wielkiej tragedii. Czy kiedykolwiek uda się znaleźć ostateczne wyjaśnienie?
Sensacje dwudziestego wieku. Program Bogusława Wołoszańskiego w Radiu Z.